Dzień dobry, serdecznie witam. Dużo z Was jest nowych, jeżeli chodzi o fotowoltaikę i bardzo często pytacie się mnie odnośnie wskazań licznika prądu, czy 2.8.0 to jest cała produkcja z fotowoltaiki, czy pomniejszono autokonsumpcję. I tak naprawdę o co z tą elektryką chodzi? To jest dość trudne zagadnienie, które pewnie dla większości z Was może być problematyczne, dlatego wytłumaczę to na przykładzie wody. Wodę jakoś łatwiej rozumiemy niż prąd. Pomyślcie sobie, że macie studnię, która wytwarza Wam około 1 litra wody na jedną minutę. I macie podłączoną tą wodę do własnego domu, do instalacji wodnej w domu. Jednocześnie macie oczywiście podłączoną instalację wodną domową do sieci miejskiej, gdzie jest nieograniczona ilość zasobów wodnych. Jest licznik, który mierzy wodę wchodzącą do domu, jest licznik, który mierzy wodę wychodzącą z domu. Jeżeli my w ogóle nie zużywamy wody w domu, to litr, który nasza studnia cały czas pompuje, przechodzi poprzez dom do instalacji wodnej miejskiej i nabija nam na liczniku ten 1 litr na minutę. Jeżeli odkręcimy kran i zużywamy 1 litr wody, to cała woda z naszej studni jest u nas zużywana i tym samym ani nie pobieramy, ani nie wysyłamy wody do instalacji miejskiej wodociągowej. Ale jeżeli odkręcimy drugi kran i zużywamy 3 litry na minutę wody, to wtedy bierzemy litr wody z naszej studni i 2 litry pobieramy jednocześnie z sieci miejskiej i licznik wody nabija nam 2 litry na minutę. Identyczna sytuacja jest, jeżeli chodzi o prąd. Dokładnie identyczna, tylko odbywa się to wszystko elektronami, a nie cząsteczkami wody. Mam nadzieję, że to Wam troszkę wyjaśniło sytuację. Przepraszam tych, dla których elektryka jest jakby rzeczą oczywistą, ale uwierzcie mi, że naprawdę ludzie nie muszą się interesować techniką, a jednak ten 1 100 000 ludzi w tym momencie ma już u siebie fotowoltaikę i chcieliby zrozumieć, jak to działa takim prostym językiem na przykładzie z dużym uproszczeniem. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.